W dniu dzisiejszym chcielibyśmy wspólnie z panem przewodniczącym, panem Jerzym oraz z waszą opiekunką, panią Pauliną, przekazać wam symbolicznie klucze do waszego, no nie chcę powiedzieć, że prywatnego, tak, ale do waszego bardzo zasłużonego i bardzo potrzebnego pomieszczenia klubu seniora. Pan Jurek tu, tak? Brawa, proszę Państwa! I to właśnie jest pomieszczenie dla Was, dla klubu seniora. Zapraszam teraz, proszę, klub seniora, żeby wejść i żeby zapoznać się z waszym... Tu również jest pomieszczenie, które będzie też do waszej dyspozycji, ale już nie tylko do waszej dyspozycji, również dla mieszkańców e, całego Dygowa, całej gminy. Mam tu na myśli kuchnię. E... Pomieszczenie obok, wspólnie z tą kuchnią uzupełni nam pięknie cały kompleks na ulicy Ogrodowej, przynajmniej do czasu, kiedy nie będziemy mieli no, naszego już prawdziwego Domu Kultury, o który, jak wiecie Państwo, staramy się i zabiegamy, żeby, żeby on też się w przyszłości pojawił, ale póki co, chociaż w taki sposób e, będziemy starali się spełniać tutaj oczekiwania i seniorów, i innych grup, e, które będą tutaj działały.
Gmina Dygowo przekazała klubowi seniora Serce Młodzi z Dygowa pomieszczenie do wyłącznej dyspozycji. Panie wójcie, jak pan ocenia działalność w ogóle klubu seniora?
No więc gdybym nie oceniał tej działalności pozytywnie, to pewnie dzisiaj nie bralibyśmy udziału w takim bardzo miłym spotkaniu. Rzeczywiście nasz Klub Seniora Sercem Młodzi tutaj w Dygowie, no nie licząc tego ostatniego czasu, kiedy pojawiła się pandemia, ale bardzo aktywnie działał na terenie nie tylko naszej gminy. Od już jakiegoś czasu wielką bolączką Klubu Seniora było to, że nie mogli się spotykać, nie mieli swojego takiego pomieszczenia. No ale w dniu dzisiejszym udało się ten problem rozwiązać. Niewielkie, co prawda, ale zawsze pomieszczenie dla Klubu Seniora zostało przygotowane i dzisiaj im przekazane.
Wspomniał pan o seniorach i czasie pandemii. W czasie tej, tego spotkania również uhonorował pan osoby, które pewną aktywnością no, zrobiły duże wrażenie na wielu mieszkańcach gminy.
Tak, dokładnie. Myślę, że nie tylko tutaj moja osoba, ale chyba wielu mieszkańców naszej gminy widzi aktywność dwóch naszych takich seniorek.
które w zasadzie codziennie chyba siadają na rower i aktywnie spędzają ten czas. I w dniu dzisiejszym wspólnie z przewodniczącym chcielibyśmy, i tak zrobiliśmy, w jakiś sposób podziękować za tą aktywność, którą te panie wykazują, a z drugiej strony również zachęcić pozostałych seniorów do tego, żeby w czasie pandemii nie siedziały, nie siedzieli w domu, tylko aktywnie spędzali ten czas. Oczywiście bezpiecznie.
Poza przekazaniem pomieszczenia seniorom również była okazja do pochwalenia się wyremontowaną kuchnią w dniu dzisiejszym.
Tak, rzeczywiście tutaj nasz obiekt, nasza świetlica przy ulicy Ogrodowej od już wielu lat borykała się z tym problemem braku zaplecza kuchennego. Przy okazji tego jednego remontu udało się również to pomieszczenie przygotować, wyremontować i, i myślę, że dzięki temu, że ta świetlica w Dygowie zyskała to, to zaplecze kuchenne, no to na pewno stała się jeszcze bardziej atrakcyjnym obiektem, a wiemy, że od, od, przynajmniej od ostatnich kilku lat zawsze była to taka największa bolączka tego obiektu.
Zaskoczył Pana fakt otrzymania pomieszczenia dla klubu seniora?
Może całkiem nie, bo jakiś czas temu z panem wójtem żeśmy rozmawiali, że jest taki, taki pomysł, nie, ale to miała być ścisła tajemnica, a że fakt się stał, czyli dzisiaj jest zaskoczenie.
Czy to pomieszczenie da jakieś nowe możliwości do funkcjonowania klubu?
No oczywiście, klub się bardzo roz, rozwija. Zaczyna, zaczynaliśmy od czterdziestu osób, w tej chwili już mają sześćdziesiąt pięć. Ciasno nam tutaj było, także i pomieszczenie się przydało, i kuchnia jest, będzie można korzystać z tego. Mamy cały komplet sztućcy, talerzyków szklanych, wszystkiego. Nie było gdzie tego trzymać, nie? Pomoce różne, dyplomy, nie dyplomy, puchary. A tak już swoje pomieszczenie spełni na pewno nasze oczekiwania.
Została Pani dzisiaj wraz z koleżanką uhonorowana za taką szczególną aktywność rowerową.
Tak, no jest, jest mi bardzo miło, mi i koleżance, której przekażę. No niestety dzisiaj jej sytuacja y, osobista spowodowała, że nie mogła uczestniczyć w tym bardzo miłym spotkaniu. Zostałyśmy zauważone przez władze naszej gminy. Jest nam bardzo miło. Od jakiegoś czasu nasz klub seniora z Dygowa, Młodzi Sercem, zaprzestał swoich spotkań ze względu na koronawirusa. No wszyscy się obawiamy, jesteśmy w grupie ryzyka, więc nie ma spotkań. Natomiast moja koleżanka Lidia już wcześniej jeździła samodzielnie rowerem. Kiedyś się spotkałyśmy i zaczęłyśmy rozmawiać, że brakuje nam spotkań.
yy, towarzyskich yy, w klubie seniora. I tak od słowa do słowa zaproponowała mi, że, że tak powiem, przygarnie mnie i będzie jeździć moim tempem, ponieważ ja dosyć długo nie jeździłam rowerem. No i zaczęłyśmy od dziesiątego czerwca wspólną wycieczkę z rowerami. Jeździmy praktycznie po terenie naszej gminy i gmin ościennych. Jest, są bardzo fajne trasy. W sezonie wiadomo, że trasa Białogard-Kołobrzeg czy Dygowo-Ustronia, Ustronie Morskie jest bardzo obciążona dużym ruchem samochodowym, więc tutaj nie jeździmy. I wybieramy trasy, gdzie nie ma samochodów albo jest bardzo mało. Jeździmy po ścieżkach rowerowych. I powiem tak, całe życie urodziłam się w Dygowie, mieszkam w Dygowie, a dzięki mojej koleżance poznałam dużo ciekawych miejsc. Od tego dziesiątego czerwca udało nam się zrobić już ponad półtora tysiąca kilometrów. Wstajemy szósta rano, siódma rano, idziemy do pracy, czyli siadamy na rowery. Bywa różnie, raz deszcz, raz słońce. Generalnie chodzi nam o to, żebyśmy były sprawniejsze fizycznie, bo lata swoje mamy, a jak mówią, w starym ciele <laughs> młody duch. No i, o, i zapraszamy, jeżeli ktoś byłby chętny, bardzo chętnie przygarniemy. Zapraszam, zachęcam, warto się ruszać po prostu. Dziękuję.